Witam wszystkich, ponieważ dzisiaj ktoś proponował na śniadanie naleśniki, a ja byłem temu przeciw. Stwierdziłem, że niestety, ale na obiad czy na podwieczorek to i owszem, ale nie na śniadanie. I wybaczcie sobie, objeździłem sobie pół wsi i chodzą za mną takie naleśniki. Ale nie zrobię naleśników klasycznych, tylko zrobię naleśniki browni. Miałem na to ochotę już dawno, gdyż wszędzie słyszę placek browni sprzedają jak najbardziej. Nawet takie przekąski a la browni. I ostatnio spotkałem się z cukierkami typu browni. No, to pomyślałem sobie tak. Owszem, wy robicie sobie browni, a ja sobie zrobię naleśniczki browni. Muszę wam przyznać się, nie wiem, jak mi to wyjdzie, ale będziecie sami świadkami. Jak nie wyjdzie, to nie wpuszczę tego filmiku. A jak wyjdzie, to i owszem. No to zaczynamy. Najpierw jajeczko, proszę bardzo, wyleciało elegancko, kulturalnie. I teraz mamy co? Musimy włączyć sobie grzecznie, pięknie. Jak zwykle nie założyłem fartuszka, a mam ich dwa. Więc najpierw trzeba utrzepać jajeczko. Tak delikatnie. No, dawaj. Proszę, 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 proszę. No, troszeczkę się nam jajeczko roztrzepało, więc trzeba teraz skoczyć po szczyptę soli. Szczypta soli jest. O, trochę za duża ta szczypta, więc resztę ląduje do zlewu. A my dalej to pięknie sobie o zrobimy. No, to już wystarczy. I teraz mam Dołożyć oleju jedna czwarta, czyli w moim przypadku, bo robię wszystko przez pół, będzie tylko jedna ósemka. O, oleju, proszę bardzo, olej pójdzie jak najbardziej. I teraz jedziemy znowu, znowu jedziemy, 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 jedziemy. Dobra, wystarczy, Uuu, ale nam poszło. I teraz tu mamy co? Mąkę, cukier i proszek do pieczenia. Wszystko ułożone. O, proszę bardzo. Proszek, cukier i mączka przesiana jak najbardziej. Ląduje to w garczku. I znów robimy sobie ubijanko, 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 ubijanko. O. I już wystarczy. Po co więcej? To nie biszkopt. I teraz najważniejsza rzecz, czyli coś, co ma być jako brownie. Ale przepraszam, muszę odłożyć na chwileczkę, ponieważ muszę czekoladkę zgarnąć do całości. O, pokażę Wam później, jak to zgarnąłem. No, to proszę bardzo, widzicie, o, czekoladka już jest taka, ta, ta, to czarne takie, już jest tym. I teraz robimy naleśniki a la brownie. I o.